Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i po raz kolejny e, witam was z The Wallsów. Słuchajcie, właśnie rozpoczęła się runda, jesteśmy na arenie e, stuslotowej i musimy chwilę poczekać, aż e, przeminie ten początkowy e, lag. Jak widzicie, chyba już powoli e, się tutaj ogarnia, możemy wybrać zestaw górnika i powinno już teraz wszystko mm, ładnie śmigać. Słuchajcie, zgarniamy od razu jakąś skrzynkę na początku. Tutaj widzę, mamy e, kolejną. Trafiła mi się mapa, na której jeszcze nie grałem, także zobaczymy, e, co na tej mapie ciekawego nas spotka. I oczywiście standardowo co pięćset lajków pod tym materiałem będę wrzucał wam do opisu vouchery na SuperVIP'a na trzydzieści dni. Widzę, że bardzo dużo skrzynek jest tutaj na tej mapie. Zgarnąłem chyba już trzy albo i cztery, także całkiem spoko. Z jedzeniem problemu raczej nie powinniśmy mieć, więc nie musimy go tutaj e, za bardzo zbierać. No i możemy się od razu chyba wkopywać. Słuchajcie, ja tutaj e, monet mam tyle samo, ile miałem, bo od poprzednich, e, od poprzedniego odcinka nie grałem praktycznie wcale w The Walls, bo grałem, skupiałem się na Skywarsach. Kupiłem na Skywarsach już sobie diamentowy mieczyk, więc właśnie tam ten swój czas cały poświęciłem. Teraz myślę, pogram trochę na, na The Wallsach, żeby też tutaj jakieś itemy, żebym też mógł tutaj jakieś itemy właśnie sobie e, kupić. Słuchajcie, arena stuslotowa, sześćdziesiąt trzy osoby na arenie, więc jeszcze nie jest tak e, źle. No i zobaczymy, jak, jak to wszystko się e, potoczy. Mam nadzieję, że, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś tutaj przeżyć, bo są tutaj gracze, którzy, e, no wiadomo, e, będą za wszelką cenę chcieli mnie zabić. Ktoś już tutaj mi, widzę, przeszkadza. Nie dadzą mi pograć, tylko e, za wszelką cenę. Czekajcie. Chodźcie we... Dobra, okej, musiałem napisać, że będę kikował, jak będą we mnie wbiegali, bo tak się po prostu nie da, ludzie. Także pamiętajcie, jak gracie ze mną, jak jesteście ze mną na arenie, to nie wbiegajcie we mnie, bo ja też so- chcę sobie te wszystkie itemy e, pozbierać i chcę e, grać tak, żeby... żeby ze wszystkim się tutaj e, wyrobić. Zobaczymy, <laughs> ktoś pyta, pyta mnie na czacie, kiedy zmienię włosy na rude. Nigdy. Nie ma takiej potrzeby, halo. Nie ma, nie ma takiej potrzeby. Zobaczymy, jak długo z, z, zajmie mi zbieranie tutaj tego żelaza. Ja na start dostałem siedem sztabek, więc nie powinno być chyba aż tak źle. Ktoś tutaj za mną biega ciągle z koksem. Nie wiem, czy on chce mi tego koksa dać, czy nie. Jak tak, to rzuć i stary, odsuń się, bo inaczej się nie dogadamy. Rzucaj szybko. Okej, dobra? Wielkie dzięki. Przemo? Tak, Przemo. To, to był chyba Przemo. Dzięki wielkie, Przemo, za koksa, ale nie wbiegajcie we mnie naprawdę, ludzie, bo to nie ma sensu. Napisałem już tutaj na czacie, więc może się e, ogarną. Dobra, siedem minut dwadzieścia trzy sekundy do opadnięcia się, także czas, czasu mamy całkiem sporo. E, mam już dziesiąty level, więc myślę, że raczej nie powinno być większego problemu, żeby, e, żeby ogarnąć wszystkie te e, itemy. Zostało nam cztery żelaza do zebrania. Nie, czekajcie, mamy siedem. Tak, cztery, cztery żelaza tylko do zebrania, także e, całkiem spoko. Przydałoby się jeszcze jakieś diaksy, ale jak nie, no to będziemy musieli poradzić sobie bez nich. Zobaczymy, zobaczymy, czy dam radę jeszcze je zebrać. Mam nadzieję, że tak. Czasu jest sporo, jeszcze pół kilofa ponad mam, więc, więc nie powinno być źle. Um, spróbuję wkopać się niżej. Nie ma to chyba jakiegoś większego znaczenia, tak mi się e, wydaje, ale... Ale możemy zejść trochę niżej, tutaj chyba powinno być mniej osób, no i zobaczymy, jak to będzie. Ja naprawdę nie chcę tutaj nikogo kikować. Czekajcie. X, X, X.
Nie, i kick. No niestety ludzie, muszę tutaj trochę stanowczo. Brzmi to groźnie, <laughs> może, może przestanie mnie lubić, ale no tak się nie da ludzie. Ja naprawdę chcę sobie e, tutaj spokojnie pograć i, i muszę im to napisać. Ile mamy? osiemnaście żelaza, siedem wystarczająco już mamy. Dobra, czyli teraz jeszcze tylko jakieś dwa diaksy by nam się mm, tutaj przydały. Zobaczymy, czy dam radę e, je jeszcze zebrać. E, chyba nie, chyba może być, wiecie co, problem tutaj z tym, e, z tym diaksem. Spróbuję jeszcze trochę pokopać, dojdę może do jakiegoś crafting table i wtedy zobaczymy, czy... E, czy coś będzie. Jak nie, to sobie po prostu odpuścimy. Może ktoś nam potem da, a jeżeli nie, to będziemy walczyli z żelaznym mieczem, bo tego żelaza też mamy e, całkiem sporo. Dobra, robimy sobie piecyk. Standardowo robimy sobie pięć piecyków. Okej, damy sobie to tutaj. Dobra, położymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, możemy od razu też e, sobie tutaj to wszystko ładnie ustawić. Dobra, wrzuciłem moje żelazo. Mam nadzieję, że nikt mi go nie zabierze. Nie, na szczęście udało mi się je z powrotem zabrać. O, ktoś tutaj ma już diaksa dla mnie? Czyżby? Komarzyca? Serio? Przyda się, przyda się, przydadzą się te dwa diaksy akurat. Dobra, jak uda mi się jeszcze je zdobyć, to, e, to potem te diaksy oddam, albo dam komuś jeszcze jakieś moje żelazo, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, zobaczymy po prostu, jak to e, będzie. Pytanie tylko, czy ktoś ma jeszcze tutaj enchant, bo z enchantem zawsze jest problem. Zobaczymy, czy, e, czy uda się załapać właśnie na, na, na jakiś enchant. Kto tutaj lata? To jest chyba jakiś moderator, wiecie, który, e, który lata sobie i po prostu e, patrzy, co się dzieje. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy... Nie powinienem go widzieć, bo on może sam nie wie, że ma zbroję i dlatego jest tutaj widoczny, ale nieważne. Dobra, ja sobie jeszcze tylko pozbieram to wszystko. siedem diaksów, Jezu, aż tyle to ja nie potrzebuję, ludzie. Zaraz komuś oddamy te diaksy, czekajcie. Okej, może komarzycy oddamy? Skoro nam tam sypnął, to czemu nie? Dobra, dwadzieścia sześć żelaza, okej, ktoś ma tutaj kowadło, ktoś ma e, tutaj jakieś diaksy, ale czy ktoś ma enchant? To to jest pytanie, słuchajcie. Dobra, ja sobie robię e, od razu całą zbroję. Dobra, mamy hełm, mamy też to, okej, przydałoby się jeszcze mm, zrobić mieczyk, także robimy patyki, teraz robimy diamentowy miecz, no i mamy, dobra, w porządku. T- tylko pytanie, ma ktoś enchant? Zaraz zobaczymy, mam nadzieję, że tak, szesnasty level mam, będę enchantował miecz e, na jak najwyższy, bo ostatnio mm, wszedł mi enchant Sharpness dwa i Knockback jeden bodajże na diamentowym mieczu, więc warto, warto trochę na większe poziomy to e, enchantować. Widzę, że Niunia chyba ma. Okej, Niunia ma enchant? Halo Niunia? Czy ty masz enchant? Czy mnie słuchy mylą? Chyba tak, <laughs> ma, dobra, okej. Dopiero pewnie e, kupiłem, bo widziałem ten e, sklep z itemami. No ale nieważne, ósmy level, uwaga! Smite dwa, no zaje fajnie. Nie, to czekajcie, że ludzie, zrobimy inaczej. Wezmę, zrobię sobie jeszcze jeden mieczyk. Mam sporo diaksów, także no nie będę tutaj ryzykował, biegając z mieczem ze smite'em. Okej, sharpness jeden. Dobra, może być, ale... A, wiecie co, już mamy... Kurde, zostało nam tylko jeden poziom, to nie, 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 nie będziemy już teraz e, tutaj nic więcej robili. Dobra, mogę sobie zrobić tak.
Okej, rozwalę sobie tutaj ten redstone. Będziemy mieli dodatkowy exp za to i, te, i wtedy będziemy mogli sobie wszystko zenchantować. Trzy minuty jeszcze zostały, także całkiem e, fajnie wyrobiliśmy się chyba ze wszystkim, już mogę śmiało tak e, powiedzieć. Zenchantuję sobie jeszcze tylko te e, moje itemy, które mi tutaj zostały. Protection i jeszcze trochę potrzebujemy expa. Okej, udało się. Mamy pierwszy level, enchantujemy budki i, moi drodzy, możemy stąd wychodzić. Enchanty takie średnie, powiedziałbym. Także nie, nie ma się czym zachwycać tutaj, ale mimo wszystko może być. Dobra, zrobimy sobie tak, to sobie dajmy tutaj, diaksy tutaj. Chociaż nie wiem, wiecie co, to możemy dać tak. Dobra, chyba wszystko jest ok, to mogę wyrzucić. Trzy diaksy sobie, albo nie, czekajcie, wyrzucę może temu graczowi, może niuni się e, przydadzą. Komenda ukośnik wyjdź, no i czekamy, ludziska, do opadnięcia ścian. Także ja robię teraz króci- króciutkie cięcie, e, ustawimy się gdzieś tutaj na środku i poczekamy po prostu, e, aż arena się rozpocznie. Okej, ludziska, także pojawił się już tutaj u góry pasek z informacją, że zaraz zapadną ściany, także musimy się e, przygotować. Sporo nas tutaj jest, zobaczymy, jak nam to e, wszystko wyjdzie. Jest sporo e, graczy w teamie zielonym i sporo graczy w teamie e, niebieskim. U czerwonych tylko dwie osoby, także raczej z czerwonymi problemu e, być nie powinno, no ale zobaczymy. Dobra, lecimy od razu na tą stronę. Mam nadzieję, że uda mi się zabić kogoś, kto mm, ma koks jabłko i że uda mi się e, to jego koks jabłko e, tutaj zaraz zgarnąć. Widzę, że po tej stronie jest bardzo dużo graczy. Zobaczcie, sami niebiescy tutaj e, biegną, także wypadałoby ich chyba tutaj trochę zaatakować. Dobra, tutaj mamy jakiegoś gracza, próbujemy, od razu rzucamy się e, do ataku. Mam nadzieję, że uda mi się go zabić. Tak, okej, pierwszy kill e, zdobyty. Mam tutaj multi-killa u góry, pojawiła mi się informacja, że jak teraz kogoś zabiję, to, e, to będę miał monety razy dwa. Nie wiem, czy tutaj gra, gracz jest na, na koksie. Chyba nie. Ten koleś chyba nie był na koksie, udało się go nawet e, tutaj pokonać. Mam asystę, także e, spoko. Dwie monety trafiają na moje konto i lecimy dalej, słuchajcie. Dobrze zaczęliśmy, bardzo ładnie. E, tutaj nasz team e, na początku powybijał. Chodźcie, możemy próbować tutaj dalej. Mamy kolejnego gracza, który... O, tutaj jakiś Igor, czekajcie, czy ten Igor ma koks jabłko, czy mi się wydaje? Chyba tak, chyba Igor ma koks jabłko, także nie ma sensu tutaj e, z nim walczyć. Ten koleś tutaj ucieka, nie mam pojęcia, jakim cudem on jeszcze tutaj żyje. Dobra, damy radę go pokonać, no mam nadzieję, że, że nam się uda. Dobra, okej, odwrócił się teraz do mnie, ja sobie jem szybko koks jabłko. Okej, koks jabłko zjedzone i teraz możemy e, próbować go tutaj pokonać. Dobra, czy on ucieknie? Chyba już nie, chyba już nie da rady e, uciec, tak, tak mi się wydaje, chociaż ma koksa, też jest e, koleś na koksie, także no nie do końca e, poszło to po naszej myśli. Tak, wiecie co, ja nie będę ryzykował, ja sobie po prostu stąd ucieknę, pójdę do moich i, i razem z moimi może coś tutaj wspólnie mm, zdziałam. Tutaj widzę, są już dwaj gracze z mojego e, teamu, także spoko, będę się kręcił wokół nich. Ten gracz, kurde, ma miecz z fire aspektem, także no nie najlepiej. Trochę nam to przeszkadza, co nie? Trochę nam to przeszkadza, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że uda nam się go zaraz tutaj pokonać. Okej, kolejny gracz jakoś tutaj do mnie wbiegł, kurde. Także ja muszę mieć się na baczności. Jem szybko zwykłe złote jabłko, okej, i możemy e, uciekać. Dobra, kolejny żółty, spoko, udało się. Jak na razie wygrywamy. Zobaczcie, nas jest jeszcze całkiem sporo, także e, nie ma problemu. Jak na razie tylko jedno zabicie niestety, ale no mam nadzieję, że jeszcze kogoś uda mi się w tej e, rundce chapnąć, dobra. Dwie osoby się teraz rzuciły na jednego naszego. Okej, coraz więcej tutaj niebieskich, automat biegnie, także musimy się e, stąd ewakuować. Gdzie jest Spears? Gdzie są e, ci wszyscy? Szybko, środek. Napisałem im, żeby szli na środek. Mam nadzieję, że zaraz tutaj do nas przyjdą. Okej, są, słuchajcie, mamy ich, mamy ich tutaj wszystkich. Automat e, też za kimś tutaj już sobie biegnie. Ja może spróbuję kogoś tutaj pociachać. Nie chcę, wiecie co, za bardzo ryzykować, żeby, żeby zbyt szybko tutaj nie zginąć. On zjadł sobie koksa, także e, od razu stąd uciekamy. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś zielonego. Spróbujemy, chodźcie, spróbujemy się może na niego rzucić, chociaż nie wiem, czy to jest dobry e, pomysł. Okej, tutaj mamy automatę. Ja sobie muszę uzupełnić mój głód, dobra. To nie był najlepszy pomysł, żeby się teraz zatrzymywać, bo tam biegną e, za nami zieloni, ale ktoś ma tutaj jeszcze koksa. Oni chyba już, wiecie co, e, nic tutaj więcej nie mają, także możemy spróbować go pokonać. Okej, zabiliśmy go, super. E, kolejny frag na moje konto, nawet udało mi się go tutaj zabić. Mam multikilla, ale nie dam rady już chyba dogonić tamtego e, gościa. Kto to jest? To jest Igor, tak? Igor T M. No zobaczymy, zobaczymy, czy uda nam się go tutaj pokonać. Okej. Rzucamy się w niego całym, na niego całym naszym teamem. Także jest szansa, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. On chyba... Nie no, ma głód. Myślałem, że głód już mu się skończył, ale jednak coś tam e, z tego głodu tutaj ma. Dobra, okej, udało mi się jeszcze go dorwać. Czy damy radę go zabić teraz? Super, udało się go pokonać. E, mam dwa zabicia, kolejna asysta, kolejna asysta na moje konto i zostały tylko trzy osoby e, w teamie zielonym i jedna osoba automat w teamie niebieskim. Z automatem będą jaja. Czuję, że z automatem jak zwykle będzie, <laughs> będzie problem, no ale zobaczymy. Spróbuję mm, zrobić wszystko, żebyśmy dali radę go pokonać. Jak na razie bardzo fajnie, całkiem fajna rundka, e, sporo się dzieje, także no mam nadzieję, że ten materiał wam się e, jak na razie podoba. Zobaczymy, czy znajdziemy jeszcze tych zielonych. Może być z nimi problem, coś czuję. Automat pewnie już się gdzieś schował i, i będzie czekał do, do deathmatchu. Chociaż zobaczcie, tutaj jeszcze jest ten jeden zielony. Chodźcie, spróbujemy go e, tutaj dobić. On chyba nie jest na koksie, on chyba nie jest na koksie. Udało mi się go zabić. Wow! Nie mam pojęcia jakim cudem, ale dałem radę go e, pokonać. Także dwie osoby u zielonych, jedna osoba e, u niebieskich. No i słuchajcie, coraz bliżej, coraz bliżej wygranej. No musimy e, dać radę. siedem diaksów nam e, tutaj mam e, w ekwipunku, więc może byśmy dali radę zrobić sobie nawet jakieś e, spodnie. Chociaż na spodniach mam protection jeden, więc wiecie co, może byśmy zrobili sobie hełm, bo na hełmie mamy jakiś słaby enchant, także hełm możemy sobie e, tutaj machnąć. Nie mam niestety żadnego enchantu tutaj przy sobie, także nie dam rady tego e, też od razu zenchantować, ale nieważne, słuchajcie, poczekamy. Tam jest u góry ktoś, czy nie? Tak, tutaj mamy jeszcze jednego gracza. No próbujmy, zobaczymy, słuchajcie, próbujmy, zobaczymy. Nie wiem, czy on jest na koksie, czy nie. Chyba nie, chyba nie, bo gdyby był, to pe- pewnie by e, tutaj przed nami nie uciekał, ale zobaczymy, dobra. Ktoś już tutaj perełkę sobie rzucił. Ta perła mu tak średnio pomogła, szczerze mówiąc, ale chociaż teraz już zobaczcie, ładnie się na niego rzuciliśmy, no i próbujemy, zabiliśmy go, super, nawet mi się udało go dobić. Nie wiem, jak ja to robię dzisiaj, nie wiem, jak ja to robię, że ja e, tych wszystkich ludzi dobijam. Ostatnia e, Marlena w teamie zielonych, no i automat w teamie niebieskich. Z automatem będzie problem, ja już wam od razu to mówię, ja powtarzam to, ale, ale, ale...
Mm, ale naprawdę będzie problem, bo, bo, wie, bo już nieraz z nim grałem na, na deathmatchach, wiem jak to jest, no ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze jakoś damy radę. Sprawdzę, czy tutaj nigdzie go na pewno nie ma. Tam mamy enchant, wiecie co? Jakbyśmy wbili się tutaj do środka, trochę ryzykuję, bo jak teraz mi automat tutaj wbiegnie, to, e, to już mam po pograne, ale spróbujmy może zenchantować. Aha, nie mamy levela, dobra. To nieważne, to uciekamy stąd szybko. Myślałem, że jakiś level tutaj mamy, ale no niestety nie spojrzałem, także musimy stąd teraz zwijać. Zostało dwadzieścia sekund, pojawił się już u góry pasek, że zaraz rozpocznie się deathmatch, także no poczekamy. Jeszcze chwilę poczekamy i zobaczymy, e, co z tego będzie. Dobra, tutaj sobie wejdę e, do góry. Okej, o, diamentowe spodnie dla mnie, dzięki wielkie stary, dzięki wielkie, przydadzą się e, na pewno. No i pytanie tylko teraz, jak to się potoczy. Automata nie ma! Automat wysz- zginął chyba, chyba udało się pokonać automata, także super. Została Marlena, no z Marleną raczej problemu nie powinno e, być. Zaraz zobaczymy, jakie ma itemy, ale nie spodziewałbym się, że, że ma coś super. Tak, tutaj chyba nawet już nie będzie próbowała e, walczyć. Ktoś, ktoś tam strzela z łuku, ktoś tam już e, ją dorwał. No i niestety nie, nie dałem rady jej już pokonać. Ale nieważne, moi drodzy, udało mi się wygrać. Miałem cztery zabicia, trochę asyst e, i oczywiście wygraną rundkę, także bardzo fajnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.